Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Przyznam się, że dzisiaj zrobiłem sobie taki cheat day, pospałem. Wczoraj oczywiście był dzień intensywny, też późno się położyłem, więc dzisiaj nie było wstawania rano, wyjątkowo tylko trochę więcej snu, ale to dobrze, sen jest ważny, trzeba być wyspanym, inaczej inne rzeczy się trochę sypią, także to jest istotne. A dzisiaj jesteśmy znowu u rodziny i dzisiaj czeka nas dużo pracy, ale tym razem będzie to praca fizyczna. Dobrze czasem popracować fizycznie, także zapraszam. Praca w re. Odpaliśmy właśnie Ursusa, tam z tyłu jedzie z pługiem. No i jedziemy z tematem. Będzie się działo. Ursus stoi. Okazało się, że nie ma paliwa, także musimy zrobić małą dolewkę, ale nie ma problemu, jest zapas, także zaraz to ogarniemy. Dobry, dobry, dobry sprzęcik, polecam. I też udało nam się tu przekopać kawałek ziemi, stąd aż tam. Będą tu rosły truskaweczki w przyszłym roku. Niam, niam. Pa, pa. Żegnamy się. I już po pracy. Działka przekopana. Pole to za mną przygotowane pod zasiew. Także, także jest dobrze. I w takich chwilach muszę przyznać przed samym sobą, ale i przed tą kamerą, że po prostu jestem mieszczuchem tak naprawdę. E, innymi słowy, no de facto zdaję sobie tylko sprawę tak nienamacalnie, nie empirycznie, tylko tak po prostu to wiem, jak ciężka jest praca na wsi, ile pracy trzeba włożyć, żeby te rośliny urosły, żeby te krowy dały mleko i tak dalej. Jest to praca Nie dość, że ciężka, to jeszcze tak naprawdę nie obowiązuje nas, nie wiem, weekendy, święta, tylko krowy trzeba iść nakarmić. Nie to, że w niedzielę nie są głodne, czy coś takiego. My jesteśmy przyzwyczajeni do tych biurowców, gdzie mamy oczywiście weekendy niepracujące, dni wolne od pracy. W pracy mamy, nie wiem, śniadania, owoce, piłkarzyki, baseny, inne dziwne udogodnienia, których na wsi po prostu nie ma, tylko trzeba po prostu założyć rękawice, ubrudzić się, ręce i po prostu wziąć się do roboty. Także następnym razem, gdy będziesz jadł ogórki albo pomidorki rano na śniadanko, to pamiętaj, że ktoś musiał włożyć dużo pracy, żeby one wylądowały na twoim talerzu. I powiem Ci, że czasem tak trochę żałuję, że może nie wychowałem się na wsi. Oczywiście to nie jest zarzut dla moich rodziców absolutnie, ale ludzie, którzy się wychowali na wsi od małego, nauczeni są na przykład ciężkiej pracy, nauczeni są tego właśnie, że codziennie trzeba wstać rano o piątej, zrobić pewne rzeczy, czy jest sobota, czy niedziela, czy jakiśkolwiek inny dzień, trzeba to zrobić. I to jest zdecydowanie cenna umiejętność. Ja niby to wiem, ale jednak to nie to samo, co po prostu to przeżyć. Swoją drogą też takie przemyślenie, przyznaję, zmęczyłem się dzisiaj, dużo było tej pracy fizycznej. I to jest trochę takie paradoksalne, że ludzie w mieście kupują te karnety na siłownię, które kosztują duże pieniądze, albo jakieś, nie wiem, baseny i inne kluby fitness, a z jednej strony, a z drugiej strony mogliby pojechać gdzieś na jakąś działkę, czy na jakąś wieś, tam parę dni popracować, byłoby za darmo, zmęczyliby się jeszcze bardziej, wszystkie mięśnie by popracowały i jeszcze dodatkowo zrobiliby coś pożytecznego. Fajnie byłoby jakoś tak to lepiej wykorzystać te ludzkie zasoby, bo na tych siłowniach to trochę marnują. No okej, ćwiczymy, fajnie, ale ta energia idzie tak trochę w nic. A gdyby tak tą energię tak przerzucić właśnie na to, żeby zrobić coś konkretnego, żeby coś zasadzić na przykład, to byłoby ciekawe. Nie wiem, jak takie coś by zro- trzeba było zrobić technicznie, ale to jest jakiś pomysł na przyszłość. Także jak widzisz, my już w domu wróciliśmy i mamy koniec dnia, został już tylko montaż vloga i tyle, idę spać. Ale jeszcze Ci pokażę jedną ciekawą rzecz, bardzo mi się spodobał dzisiejszy taki news, który zobaczyłem, a mianowicie w Nowej Zelandii testują robota, robota Boston Dynamics do tego, żeby właśnie był psem pasterskim, czyli innymi słowy, żeby zaganiał owce tam, gdzie iść powinny. No i to jest bardzo ciekawe przemyślenie a propos właśnie tych różnego rodzaju, nazwijmy to, rolniczych tematów. Pytanie, kiedy takie roboty coraz bardziej zastąpią nas również i właśnie w pracy na roli. Albo na farmie, albo przy zwierzętach i tak dalej. No jest to ciekawe. Tyle na dzisiaj ode mnie. Trzymaj się, widzimy się jutro. Na razie.